Dzień dobry, nazywam się Aida Boral. Nagrywam dla Was książkę Urszuli Honek pod tytułem Białe noce, wydawnictwo Czarne. Niech Mateuszek nie zdycha, choć mu powiedziałam po złości, żeby zdechł, gdy Burkowi uciął siekierą kawałek ogona. Niech następna świnka nie wisi jak święty Andrzej, tylko pojedzie w dalekie kraje, gdzie krokodyle lubią daktyle, a osy kokosy. Niech konik na karuzeli nie kręci się za kilo wiśni 3 minutki, tylko minutek 15. Niech gniady żre dużo owsa i wiezie dziadka po ziemniaki, bo już trzeba zbierać, gnój wywieźć i rozrzucić. Niech tatko wstanie, pójdzie do kościoła albo wykąpie się w balijce. Niech mamcia zapomni o małym lisku, co się topił na bagnach i nie każe braciszkowi liczyć do 30. Niech babunia wykopie spod porzeczek 5 sztuk pierścionków, 3 posrebrzane różańce, 3 komunijne, 1 sygnet i oczko. Podobno szafirowe, bo połyskiwało na granatowo i odda tym, którym ciotka porwała. Może wtedy zrobią jej sztuczne oddychanie i ciotka pomoże babci wydoić krowy? Przepiękny zbiór opowiadań. Jest to debiut autorki. Urszula Honek zabiera nas w podróż do małej podgórskiej miejscowości, gdzie wędrujemy z nią między jawą a snem. Mam nadzieję, że spodoba się Państwu ta książka tak samo jak mnie. Zapraszam, Aida Boral.